Dzień dobry Państwu. Dzisiaj znajdujemy się na dziedzińcu zamku w Uniejowie. Ja nazywam się Maciej Marszałek, jestem specjalistą ratownictwa medycznego. Prowadzę zajęcia w zakresie udzielania pierwszej pomocy, handlujemy sprzętem medycznym, apteczkami udzielania pierwszej pomocy oraz dezynfekujemy pomieszczenia. Dzisiaj powiem Państwu o wstrząsie anafilaktycznym. Zaczynamy. Co to jest ten wstrząs anafilaktyczny? To inaczej silna reakcja na alergen. Objawia się to obrzękiem twarzy. Zazwyczaj ten obrzęk występuje wokół śluzówek, czyli wokół ust, wokół oczu. Charakteryzuje się też trudnościami w oddychaniu. Jest to zazwyczaj taki ciężki, wysiłkowy oddech świszczący. Duże osłabienie występuje. Co wtedy zrobić? Przede wszystkim nie możemy zwlekać. Chodzi tu o czas. Jak najszybciej należy podać adrenalinę. Jak podać tą adrenalinę? Osoby, które są uczulone, zazwyczaj noszą ze sobą tak zwaną ampułkostrzykawkę, EpiPen albo ampułkostrzykawkę. I robi się to tak, że najpierw ten alergen trzeba usunąć. Jeżeli to jest alergen pokarmowy, to jeżeli zazwyczaj pokarmowe alergeny dotyczą dzieci, w związku z czym oczywiście z ust trzeba, trzeba namawiać do, do wyplucia tego alergenu, ewentualnie wygarnąć, zrobić palce, z palca hak i wygarnąć z jamy ustnej resztkę tego pokarmu alergizującego. Jeżeli to jest ukąszenie przez owady błonkoskrzydłe, należy to żądło wyciągnąć fizycznie i odessać ranę. Jeżeli to żądło tkwiło, wyciągniemy to żądło. Do tego służą takie aspiratory jadu. Za pomocą tego aspiratoru jadu również należy odessać tą ranę. To jest w aspiratorze jadu jest coś takiego jak taka strzykawka. Wyciągamy tą pompkę, przykładamy do ukąszonego miejsca, wciskamy tłok i jest zassanie. Wtedy ten środek alergizujący zostanie usunięty. Ten sprzęt nie nadaje się do usuwania kleszcza. Na usuwanie kleszcza są tak zwane kleszczołapki. To jest takie urządzenie, to jest taka mała breszka, która służy do tego, że podchodzimy pod kleszcza, podkładamy i ruchem wykręcającym możemy go usunąć yy, z miejsca. Kolejna rzecz to należy zadzwonić oczywiście pod numer sto dwanaście, wzywamy zespoły ratownictwa medycznego i yy, należy przyjąć pozycję, pomóc przyjąć pozycję przeciwwstrząsową, inaczej pozycję bezpieczną, czyli na boku. Jeżeli ten człowiek ma trudności w oddychaniu, to ta pozycja musi być zmieniona. Wtedy zmieniamy na pozycję siedzącą, ponieważ w trudnościach do oddychania czy, czy w ranach penetrujących zawsze do klatki piersiowej stosujemy pozycję siedzącą. Wtedy łatwiej nam się po prostu oddycha. W kolejnej części musimy podać tą adrenalinę. Są tak zwane epipeny, czyli takie strzykawki automatyczne.
Wygląda to tak, że wyciągamy zawleczkę i on już jest przygotowany. Przykładamy do zewnętrznej części uda, przyciskamy i czekamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Wyciągamy i sprawa załatwiona. Także dlaczego przez dziesięć sekund? Dlatego, że ten środek z tej strzykawki uwalniany jest yy, w czasie. Także, także chodzi o to, żeby nie uderzyć raz, tylko przyłożyć, odczekać dziesięć sekund. Następnie to miejsce możemy rozmasować przez pięć sekund i sprawa załatwiona. Jak dzwonimy do Centrum Powiadamiania Ratunkowego, to oczywiście jest tam dyspozytor, który przekieruje tą rozmowę do dyspozytora medycznego i ten dyspozytor medyczny będzie nam podpowiadał po kolei, co powinniśmy zrobić. Oczywiście trzeba mu powiedzieć, że, że zdajemy sobie z tego sprawę, że być może ta osoba jest uczulona, yy, były już jakieś epizody ataków anafilaktycznych, w związku z czym ta osoba ma ze sobą EpiPena, w związku z czym trzeba pomóc jej przyjąć yy, ten lek. I ten dyspozytor będzie nam po kolei podpowiadał, jak yy, zrobić to dobrze. Pamiętajmy, że przy podawaniu tej adrenaliny, adrenaliny chodzi o czas. Chodzi, żeby zrobić to jak najszybciej. Adrenalina nie jest niebezpieczna. To jest hormon, który mamy w swoim organizmie, w związku z czym zróbmy to jak najszybciej. Lepiej jest podać za wcześnie niż podać za, za późno. Dlaczego za późno? Ano dlatego, że jeżeli dochodzi do wstrząsu anafilaktycznego, dochodzi do tak zwanej centralizacji krążenia. Czyli krążenie krwi nie ma krążenia krwi w dystalnych częściach, czyli w naszych kończynach, ale kumuluje się w centralnej części naszego ciała, czyli wokół serca. Czyli podając za późno tą adrenalinę, na przykład w partie mięśniowe uda, wtedy może ten środek po prostu nie dostać się odpowiednio szybko do naszego organizmu. I to by było na tyle. Także to by było o wstrząsie anafilaktycznym. Przechodzę troszeczkę Państwu, pokażę, jak wygląda zamek w Uniejowie. Dziękuję bardzo. Do widzenia. Jeszcze jedno. Alternatywą dla EpiPena jest ampułkostrzykawka z adrenaliną. Wygląda to tak. Rozpakowujemy i mamy strzykaweczkę. Mamy tu taką końcówkę, ogranicznik. I ten ogranicznik ma zostać. Wyciągamy zawleczkę, zatyczkę, wbijamy w zewnętrzną partię mięśnia uda i podajemy lek. Pamiętajmy, że zawsze, jeżeli po pięciu minutach adrenalina słabo zadziałała, ale yy, anafilaksja nie ustępuje, to pamiętajmy, że trzeba po pięciu minutach podać drugą dawkę. Dlatego zazwyczaj ci, co chorują i mieli już wstrząs, zazwyczaj noszą przy sobie dwie ampułkostrzykawki lub dwa EpiPeny. Dziękuję.